Siema widzowie, piąta aktywność dzisiaj na kanale, poza postem, czyli szósta właściwie, ale posta nie liczę. To jest czwarty film, jeden live, więc wow, naprawdę. I dzisiaj pokażę wam dwieście I Q sposób na to, jak reagować na tendencję wzrostową w taki sposób, aby na niej na sto procent zarobić. Już nawet nie wiem, czy sto procent, no dużo procent, więcej niż mniej, w sensie jed-, albo można, tylko trzeba, dobra, powiem wam, o co chodzi potem, w sensie potem, no w tym filmie powiem, o co chodzi, tylko nie wiem za bardzo, jak mam to powiedzieć, w sensie na sto procent może nie, może się nie zarobi, może przesadziłem nieco, ale no dosyć duża jest szansa na to, że ta, ten sposób dosyć dąży do tego, żeby na nich zarobić. Teraz ktoś powie, to po co tak gadasz, weź po prostu to pokaż, pięć minut, cyk, cyk, rach, tach, ciach, pach, tach, tach i babkę w piach i elo, benz i hej. No i dobra, to ja powiem tak krótko, bo trochę, ale jeszcze się wytłumaczę, bo miał być ten film o skrzyniach Glove Case i on będzie jutro, albo pojutrze, albo w ogóle go nie będzie, w sensie to się zobaczy, znacie mnie, wiecie, że ja mam coś takiego, że jak mówię, że kiedyś będzie, to albo jest, albo nie. fifty fifty. Em, no, e, także to ten film trochę się opóźni, ale wydaje mi się, że jest on mniej ważny niż ten, w sensie ten nie jest w ogóle ważny, ale jakby, e, krowy nie rosną na drzewach, więc jakby rosły, no to by przecież spadały. To logiczne, że nie rosną. Mam nadzieję, że rozumiecie. Ja też nie rozumiem. Dobra, o co chodzi? E, sposób jest następujący. Jak widzicie, e, mamy wystawione zlecenia kupna na skrzynię Pryzmatu dwa i mam je już naprawdę od bardzo, ale to bardzo, bardzo długiego czasu. Naprawdę tak długiego, już tak długo to jest wystawione u mnie, że, e, no to jest kwestia chyba kilku tygodni, dwo-, dwóch tygodni sobie leży takie coś zrobione. No i jak widzicie, tych, e, ta liczba jest bardzo, bardzo duża. Kiedy, e, zrobiłem, e, to oto zlecenie? Zlecenie zrobiłem wtedy, kiedy tendencja przebijała się do dziewiętnastu groszy, a, e, za szesnaście groszy, e, na szesnastu groszach było, uwaga, e, siedemdziesiąt tysięcy zleceń kupna, gdzie było to trochę tak jak teraz, e, w, w, tak jak teraz dziewiętnaście właściwie, o tak to wyglądało. O. <clears throat> No i uznałem, że zrobię sobie te zlecenia i zobaczymy, czy to się będzie kupować. No i dzisiaj udało się mi kupić pierwszą, e, taką skrzynkę, co oznacza, że w końcu dostałem się do tej kolejki. I jeżeli rzeczywiście ktoś teraz wystawia jakąś skrzynkę poniżej szesnastu groszy, to najprawdopodobniej ja jestem tą osobą, która tą skrzynkę kupi. I powoduje to, e, następującą rzecz, że po prostu, no jakby nie było, pieniądzory Siano, cash, mamona będzie robiona, ponieważ jeżeli tylko uda mi się kupić e, ów skrzynkę po groszy szesnaście, to od razu mogę ją wystawić za dwadzieścia cztery, dostać z tego groszy dwadzieścia jeden, no i być sobie szczęśliwym, zarobionym człowiekiem. Więc <clears throat> tak to wygląda. To jest przedstawienie w praktyce, jak działa. Teraz w teorii. Co trzeba zrobić? W momencie, kiedy jest stała tendencja wzrostowa jakiegoś przedmiotu, załóżmy mm, pryzmat dwa, tylko że pryzmat dwa już taką akurat się nie odznacza. Trzeba wejść w tak jakby najmniejszą kwotę, która jest na takiej, tak jakby na takich ilościach zleceń z kupna, czyli tych, żeby po prostu dało się ją zbić, tę kwotę. W momencie, kiedy ta kwota się zbije, to wy jesteście zakolejkowani na jakby szczycie jej, w pewnym sensie. Najlepiej, żebyście byli zakolejkowani tu i jeszcze, żeby tych zleceń nie było za wiele. No ale wiadomo. Jeżeli ktoś się zakolejkuje, powiedzmy tu, teraz, no to musi czekać, żeby po pierwsze te zleciały, po drugie, żeby zleciały te z dwudziestki, nie? Zlecenia. Także tak to działa ogólnie. I kolejka w końcu dochodzi sobie do was w tym wszystkim. Potem, jeżeli jakaś osoba wystawia ów przedmiot za kwotę, jaką wy macie wpisaną, po prostu dostajecie ten przedmiot do ekwipunku i jesteście tak jakby pierwsi w tej kolejce. Jak zobaczycie sobie, no ja mam po prostu jedną skrzynkę, przed chwilą ona mi się kupiła i rzeczywiście udało mi się na niej zrobić całkiem spory zysk, ponieważ mm, kwota jaka tutaj jest, no to jest dwadzieścia cztery grosze, wystawienie takiej skrzynki za dwadzieścia cztery grosze daje nam, z tego co ja wiem, dwadzieścia jeden groszy. Tak, daje dokładnie dwadzieścia jeden groszy, co daje pięć groszy zysku, co daje ogólnie ponad dwadzieścia pięć procent i to nawet chyba z trzydzieści procent. Gdzie działa to na zasadzie wystawić sobie oferty i te oferty później się same dokonują. Tak samo zachował się Widz i Prezel, albo i Precel, myślę, że się nie obrazi. Kupując te same skrzynki za groszy siedemnaście w tym samym okresie, po prostu robiąc sobie dobrą kolejkę i kupił ich też kilka tysięcy i też całkiem nieźle sobie na nich zarobił. Także od taki trik, gdzie wydając po sto sześćdziesiąt złotych za tysiąc skrzynek da się po prostu zarabiać dwieście dziesięć, czytaj zarobku jest pięćdziesiąt złotych na tysiącu skrzynek, gdzie ja powiedzmy w tym momencie za cztery i pół tysiąca mam do zgarnięcia dwie i dwa tysiące dwadzieścia, znaczy dwieście dwadzieścia pięć złotych, nie? Gdzie to tak naprawdę będzie mi wpadało całkiem losowo, na przykład podczas spania i robienia innych tego typu czynności w stylu wyjść z domu. Także całkiem spoko.
No. Jeżeli będzie się to posuwało dalej, po prostu będę o tym mówił w filmach, a jeżeli nie, to też o tym powiem, że nieco się przyblokowało i może to jednak tak fajnie nie działa. Aczkolwiek sposób jest naprawdę, myślę, że dosyć safe, jeżeli chodzi o to, czy się da na nim stracić, czy nie. Yy, I podobne kolejki tak naprawdę da się robić na wszystkich przedmiotach, chociażby jedna, jedna, jeden z ciekawszych na tendencji em, rosnącej, e, tak jakby od e, powiedzmy takich kwot jak siedem, e, siedem złotych na skrzyniach rękawic dałoby się zrobić i wtedy w momencie, kiedy te rękawice byłyby już bardzo, bardzo drogie, to mielibyście tę kolejkę zrobioną i dałoby się po prostu w ten oto sposób je kupować. Na przykład dzisiaj po siedem złotych wystawiać za e, dziesięć jedenaście i też robić sobie jakiś tam e, przetarg na nich. Także czy zachęcam, nie wiem, mm, ale informuję, że po prostu ten sposób udaje mi się już kilk- <laughs> któryś raz z kolei wykonać.